Dzień dobry, nazywam się Bartosz Majewski, to jest audycja o nazwie Interesy, a konkretnie jej odnoga literacka. Omawiamy w niej wartościową literaturę, która pomoże Wam stać się lepszymi przedsiębiorcami. Zamierzam cytować sporo autorów, ale nie po to, żeby streszczać Wam literaturę, a raczej, żeby dać Wam możliwość zobaczenia jakiejś pozycji moimi oczami. A dzisiaj bierzemy na warsztat książkę The Founders: The Story of PayPal and the Entrepreneurs Who Shaped Silicon Valley, której autorem jest Jimmy Soni. Rzecz jest bardzo świeża, pochodzi z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, jeszcze nie została wydana w Polsce, więc wszystkie tłumaczenia są moje. Książka traktuje o PayPalu tak samo jak bohaterka odcinka drugiego, czyli PayPal Wars. Najlepszą rekomendację tej książki można zresztą znaleźć na jej końcu, w sekcji z podziękowaniami, gdzie autor, zwracając się do swoich dzieci, mówi, o co chodziło w PayPal Mafii naprawdę. Posłuchajcie. Twoje życie będzie kształtowane przez rzeczy, które tworzysz i ludzi, z którymi je tworzysz. Mamy tendencję do martwienia się pierwszymi i niedoceniania tych drugich. Historia firmy PayPal nie polega tylko na tym, że ludzie łączą siły, aby stworzyć produkt, ale także na tym, jak wspólne działanie ukształtowało samych ludzi. Każdy, kto przechodził przez kilkusetprocentowe wzrosty firmy, ten wzrost oczywiście wymusza analogiczne postępy kompetencyjne na zespole. To wiecie, o co chodzi. Jeśli spędzisz w takim środowisku kilka lat, nie będziesz przypominać człowieka, którym byłeś, gdy po raz pierwszy przekroczyłeś próg biura. To, kto cię otacza i z kim robisz kolejne nomen omen interesy, też na ogół nie pozostaje bez wpływu. Pracując w Write Hello czy w Casbegu, zawsze przyświecało mi, żeby zbudować relacje ze współpracownikami, które będą na tyle silne, by trwały także po tym, jak będziemy pracować w innych konfiguracjach, które prędzej czy później nadejdą. Nauczyłem się tego od ludzi w PayPalu, gdzie zdecydowana większość wczesnych pracowników była dwudziestokilkulatkami, nierzadko zaraz po studiach. Ale to są kwestie trochę filozoficzne, górnolotne. Jest tutaj też sporo taktyk. Znakomite są porady dotyczące rekrutacji zespołów w startupach. Na przykład w X kropka com, które dopiero na skutek fuzji z Coinfinity stało się PayPalem, Elon Musk finansował spółkę z trzynastu milionów dolarów własnych środków. Dlaczego? Bo w tamtym czasie konkurencja o talent ze strony innych startupów była bardzo zażarta. Więc gdy inżynierowie wiedzieli, że ktoś ma trzynaście milionów własnych pieniędzy postawione na sukces tej firmy, to skłaniali się ku temu, żeby iść do roboty z kimś, kto ma skin in the game. Albo taka obserwacja.
Ponieważ inżynierowie uważają, że każdy nowy pomysł jest głupi, będą mieli tendencję do myślenia, że twój nowy pomysł jest głupi. Zarabiają dużo w Google, robiąc naprawdę fajne rzeczy. Po co przestać indeksować świat i zająć się twoimi głupimi rzeczami? Zatem sposobem na konkurowanie z gigantami nie są pieniądze. Google cię przebije. Mają wieżę wiertniczą, która co roku generuje trzydzieści miliardów dolarów z wyszukiwania. Aby wygrać, trzeba opowiedzieć historię o trybikach. W Google jesteś trybikiem, podczas gdy dla mnie jesteś kluczowym elementem tej wspaniałej rzeczy, którą wspólnie budujemy. Opowiedz wizję, nawet nie próbuj płacić dobrze. Raczej po prostu zaspokajaj potrzeby swoich ludzi. Zapłać tak, żeby mogli płacić czynsz i wyjść na jak-, raz na jakiś czas do miasta. Nie chodzi o forsę, chodzi o przebicie się przez mur z cynizmu. Chodzi o to, żeby jeden procent z tej nowej rzeczy był o wiele bardziej ekscytujący niż kilkaset tysięcy i boks biurowy w Google. Ta książka jest pełna smaczków i szczegółów i nie pastwią się tam aż tak na, nad Googlem, który jest spoko firmą. Na przykład okazuje się, że Elon Musk wahał się nad zawieszeniem studiów na rzecz start, startu startupu, nad którym pracował przed PayPalem, ze względu na to, że nie uważał się za ryzykanta i obawiał się utraty stypendium oraz pomocy finansowej od uczelni. Mówimy o facecie, który uchodzi dziś za największego risk on crazola na świecie, przypominam. Albo dowiadujemy się, że Max Levchin po spędzeniu całej nocy nad kodem i dowiezieniu kluczowego feature'a lubił nad ranem odpalić Walkirię Wagnera na cały regulator. Albo że w PayPalu role produktowe nie były określane jako product managers, a jako producers. Dlaczego? Bo rolą ludzi zajmujących się produktami nie było zarządzanie sprawami. Oni mieli sprawiać, żeby coś się wydarzyło. PayPal miał bardzo turbulentną historię ładu korporacyjnego. Fuzja, przewracanie jednego zarządu przez drugi, wymiany na pozycji prezesa, no, no działo się. Dzięki temu bardzo interesująco w The Founders opowiada się o posiedzeniach Rady Nadzorczej spółki. Ja zacytuję wam tylko jedno takie posiedzenie. Przepowiednie Thiela dotyczące dnia zagłady również skłoniły go do złożenia niezwykłej prośby. Przygotowując się do Rady Nadzorczej latem dwutysięcznego roku, Thiel zapytał Muska, czy mógłby przedstawić propozycję. Musk zgodził się. E, Peter ma plan, o którym chciałby porozmawiać, powiedział Musk, przekazując stery. Thiel zaczął, mówiąc, że jego zdaniem rynki nie zakończyły spadków. Przepowiedział, jak tragiczna będzie sytuacja zarówno dla świata, jak i dla firmy. Wielu postrzegało krach jako zjawisko krótkotrwałe, ale Thiel był przekonany, że optymiści się mylili. Jego zdaniem bańka była większa niż ktokolwiek przypuszczał, a tak naprawdę nawet jeszcze nie zaczęła pękać. Z punktu widzenia X kropka com, czyli PayPala, przewidywania Thiela były ponure.
Duży poziom spalanej ciągle gotówki oznaczał konieczność dalszego zbierania funduszy, ale kiedy bańka naprawdę pęknie, rynki zacisną się jeszcze bardziej, a dostępne środki finansowe wyschną, nawet dla PayPala. Bilans firmy może spaść do zera, jeśli nie będzie dalszych możliwości pozyskania pieniędzy. Thiel przedstawił rozwiązanie. Firma powinna przekazać funduszowi hedgingowemu Thiel Capital sto milionów dolarów, które zebrała w ostatniej rundzie finansowania. Następnie wykorzystałby te pieniądze do zawarcia pozycji krótkiej na rynkach publicznych. To była piękna logika, wspomina członek Rady Nadzorczej Tim Hurd z M D P. Jednym ze składników PayPal było to, że był on niezależny od tego, jak ludzie robią różne rzeczy w prawdziwym świecie. Rada była jednomyślnie przerażona. Członkowie Moritz, Malloy i Hurd kontrowali. Peter, całkowicie to rozumiem, odpowiedział Hurd, ale zebraliśmy pieniądze od inwestorów w ramach biznesplanu. Mają to w swoich papierach. Było tam napisane, że dochody zostaną przeznaczone na ogólne cele korporacyjne, rozwój biznesu i tak dalej. Nie chodziło o spekulacje na rynkach. Historia może udowodnić, że masz rację i będzie genialnie, ale jeśli się mylisz, wszyscy zostaniemy pozwani. Niezapomniana była reakcja Mike'a Moritza. W teatralnym geście Moritz po prostu stracił rozum i ostro wymyślał Thiela, wspomina członek Rady Nadzorczej. Peter, to proste. Jeśli Rada zatwierdzi ten pomysł, rezygnuje. Czysty dramat reakcji Mike'a Moritza był jednym z najlepszych momentów w całej tej sprawie, wspomina Malloy. Thiel był zły na odmowę Rady i w proteście opuścił kilka kolejnych posiedzeń. Jego zdaniem Rada wykazała się krótkowzrocznością w obliczu historycznego załamania rynku, które jeśli zostanie właściwie podjęte, może przynieść nieoczekiwane korzyści. Przypływ zmieniał się w odpływ. Peter jest zawsze pesymistą, ale zdał sobie sprawę, że zmiany i zdecydowanie miał rację, powiedział Malloy. Gdybyśmy to zrobili, zarobilibyśmy na tej inwestycji więcej pieniędzy niż cokolwiek, co zarobiliśmy na PayPalu. Wyobrażacie sobie alternatywną wersję historii, w której oni stawiają te sto baniek przeciwko bańce internetowej i wygrywają? Peter Thiel zostałby Michaelem Burrym, a film Big Short pewnie powstałby kilkanaście lat wcześniej. Jeśli robicie startupy, szczególnie fintechy, albo sami marzycie o tym, żeby zamienić zespół, w którym pracujecie, w mafię, tak jak taką prominentną, jak ta, która wywodzi się z PayPala, to jest książka bardzo dla Was. Mógłbym tak oczywiście jeszcze długo, ale tutaj postawimy kropkę, bo nie chcę streścić Wam całej książki, tylko zachęcić Was do jej przeczytania. Jeszcze raz, Jimmy Soni, The Founders. Serdecznie polecam Wam tą pozycję i do następnego odcinka.